Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku Was pozdrawiam z wyspy Big Island, z miasteczka Hilo. Właśnie dzisiaj tutaj przycumowaliśmy. No, był poranny oczywiście trening, żeby się przebudzić. Zgarnęliśmy furę. Furę mamy na full wypasie. Właśnie jesteśmy przy Rainbow Falls. Rainbow to nie będzie, bo jest zachmurzone. Ale no coś tam jest. Czarna plaża, więc y, obskoczymy wszystko tip-top, żebyśmy jak najwięcej zobaczyli. Tutaj spada najwięcej deszczu w całej Ameryce, więc dzisiaj może być deszczowo i mokro. Idę, bo szefowa już czeka. Idziemy w ten tłum ludzi. Zobaczyć ten wodospad. Parę schodów. Świnka już sapana. Już wam pokazuję, co tu widzę. O! Jest! Śmiechnij się, moja piękna.
Czy wiesz, że zawsze na samym końcu tęczy jest y, beczka złota?
No, to co, nurku...
Czyli tam na dole chyba nurkujemy.
Czyli nurkujemy po nią, tak? Znaleźliśmy jakiś raj z czarnym piaskiem. Czarny raj, o. <laughs> O, proszę. Jest piękny, jest czarny, jest milutki w dotyku, ale jest nagrzany tak jak i każdy inny. Smoła. Kasia wyczytała, że na tej plaży się podobno wylegują gdzieś żółwie. I, i tak leżymy sobie tam i ona mówi, gdzie te, gdzie te wszystkie żółwie? Już mieliśmy jechać, a tu patrzę, że to tak pełno ludzi się tam zgromadziło i są te żółwie. W ogóle jak mega, nie? Mega to. Kurczę, nie to, że najpiękniejsza plaża, na której byliśmy, to jeszcze się wylegują żółwie, nie? No pięknie nie może być. Pogoda nam się trafiła mega.
Cudo. Czas nas goni. Lecimy dalej. Następny stop to będzie Coffee Farm. Mamy coś dla lovelasów kawy, czyli to też i my. Pięknie pachnie. Próbujemy każdy chyba, tak?
Tak.
Od której strony zaczynamy? Od lewej do środka.
O, Tropical.
Ale jak ładnie pachnie. Bardziej ładnie pachnie niż smakuje Honey Italiano. Ta jest mocna. Ale bardzo dobra kawa. W końcu mi coś tutaj po buzik. Natural Dark, ja to zawsze czarnuszkę piję. Uch, siekiera. Czujcie, taka solidna czarnuszka. When you go black, you never go back. Ja mówię o kawie. Whisky kawa. Hmm, ciekawe. Jest ten aromat takiego jakiegoś łyskacza. Bardzo ładnie pachnie, ale jest mocna, czarna. Masz, sztachnij się. Zdróweczko. Pyk. Thank you very much. Have a wonderful day. sto dziesięć baków wydaliśmy. To trzeba tych próbek wykorzystać. Tu mamy zmiany dziury. tysiąc czterysta siedemdziesiąty piąty taka mała dziurka była. No jak widać dwa tysiące osiemnasty, no i dzisiaj. No coraz większa ta dziura, tak? W dwa tysiące osiemnastym była ostatnia hardkorowa erupcja wulkaniczna. No i się sporo właśnie powiększyła ta dziura od, od ostatniego wybuchu. No i dalej paruje, nie? No dalej jest aktywny, więc w każdej chwili może trysnąć lawą. Z tego ostatniego parkingu jest zejście i pewnie się wychodzi tam. Zobaczcie, tam ludzie sobie dreptają. Ludki małe. Te mróweczki pędzą, pędzą. Dotrą tam i pewnie zawiną tam, gdzie na samym początku oglądaliśmy. Tam się chodzi.
Nie no, na pewno tego nam brakuje. Idziemy do Lava Tube, pół mili, niedaleko, ale jest trzecia godzina. Mamy godzinę powrotu, więc jest tight. Jest tight, jak zawsze. Tak jak lubimy. <laughs> Dobra, wchodzimy do tuby wulkanicznej.
Pachnie jak grzybami.
No, tak, no. Bardzo ciekawy tunel, że natura zrobiła coś takiego, lawa wypaliła. Mega. Ja to nie rozumiem takich ludzi. Jesteś w takim miejscu pięknym. Przyroda, cichutko, ptaszki ćwierkają, wiatr wieje. A gościu idzie, włączył muzykę na telefonie. Idzie, słucha muzyki. Nie, nie kumam takich ludzi, ale każdy tam ma swoje, tak? Ale ten dźwięk ptaszków, dla mnie to jest, dla mnie to jest najpiękniejsza muzyka, jaka może być przyrody. Co to pokazuje, jakie ptaszki może?
To właśnie je słyszeliśmy.
Tak? Pokażę wam. To słyszeliśmy. Słyszymy je cały czas.
My oficjalnie mamy Park Narodowy Volcano w Big Island zaliczony. Wszystko zwiedziliśmy, co chcieliśmy. No i mamy następną falę deszczu. Zajechałem do siedem eleven i mają takie rolki sushi. Tu jest dragon, trzy baki, coś takiego. Wziąłem e, kraba. E, wziąłem jeszcze e, topki seafood jakiś. I to tam jest zapakowane w taki podwójny plasticzek. I to zielone seaweed jest oddzielnie, żeby nie przemokło. Ja mam akurat w ręku tunę. To tak fajnie się <laughs> zawija. Kasia już to ogarnęła, to przy drugiej rolce wam zademonstrujemy. Ale wam powiem, że to jest bardzo dobre. Świeże. Co to nie wygląda na półce, no kurczę, no w Ameryce no tego nigdy nie wziąłbym, kurczę, był przekonany, że to jest stare i niedobre. A to jest, kurczę, nie dużo dobre, to świeże. Mega. Dobra, ja tu jadę z drugą rolką już. Powiem wam, że to jest smaczniejsze niż większość gotowców sushi, co można kupić w Chicago.
Ale wiesz dlaczego? Bo ja to złożyłam. Jak mogłeś o tym zapomnieć?
Mhm.
Bo ja to złożyłam.
No to na pewno w tym twoja ręka jest, ale to jest mega dobre. Postawię ci gryzkę. Tutaj mamy wejście do portu. To jest taka okolica. Taka nieciekawa. My żegnamy już miasto Hilo. W sumie tylko przejeżdżaliśmy. A tutaj Kasia wam zaprezentuje.
O.
Położę tu ładnie. Dobra, proszę Kasiu tutaj zademonstruj. Tu mamy
dwa trzydzieści dziewięć.
dwa trzydzieści dziewięć. Czekaj, ja tutaj na rączkę ci tutaj nakieruję ładnie.
Jest. Jasne. Ze składników jest... Yy, so, okej.
Składników może nie, nie czytajmy. <laughs>
<laughs> Ale nie wygląda źle. Nie jest to tablica Mendelejewa jak w Stanach.
Okej. No dobra.
Otwieramy. Z tej strony otwieramy tutaj. Folię rozkładamy. Ładnie sobie go przewijamy.
Cyk. Cyk.
Z drugiej strony odwijamy.
No patrzcie, jaki bajer, nie? Pyk i macie roleczkę złożoną, nie?
Proszę bardzo.
Okej. Eee, pauza.
Tadam.
Tak oto jest taka piękna roleczka. Czekaj. Pyk, cyk.
Mm. Nie, to jest rzeczywiście takie dobre. Mm.
Mm. Mm.
A jednak nie?
Mm.
Powiem wam, ja to w szoku jestem. I to coś takiego kosztuje trzy dolarki niecałe. Kurczę, mega cena. No i nic. My uciekamy, wskakujemy na nasz duży transport i płyniemy do kolejnego miasta na Big Island, czyli szefowa
Ona.
do Kona. See you at Kona. <laughs> Jest szósta trzydzieści, płyniemy na port Kona. My jesteśmy na plaży, ogarnęliśmy transport. Idziemy na dno!